Anoreksja seksualna. Skąd się bierze strach przed seksem? Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Amerykański seksuolog Patrick Carnes, autor książki Sexual Anorexia: Overcoming Sexual Self-Hatred, pisze, że zarówno jadłowstręt psychiczny, jak i anoreksja seksualna mają podobne podłoże, przebieg i wymagają podobnego podejścia w leczeniu. Osoby cierpiącej na anoreksję seksualną nie da się namówić na seks tak samo, jak nie da się przekonać anorektyczki, żeby w końcu coś zjadła, a już nie daj Boże przytyła. Objawy anoreksji seksualnej. Już sama myśl o zbliżeniu jest dla anorektyków seksualnych koszmarem. Uciekną się do wszystkiego, żeby tylko odroczyć konieczności współżycia. Ze wstydu i uporczywego poczucia winy oszukują partnerów. Symulują migreny, problemy z żołądkiem, zmęczenie. Jeśli wymówki co chwila się zmieniają i powtarzają ponad miesiąc, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że twój partner, partnerka ma kogoś innego albo duży problem ze zbliżeniem. Najgorsze, co wtedy możesz zrobić, to mieć do niego, jej pretensje. Tylko szybka pomoc seksuologa wyprostuje podejście do seksu i po pewnym czasie być może wszystko wróci do normy. Jeśli jednak tej pomocy zabraknie, wtedy związek z anorektykiem seksualnym najprawdopodobniej zakończy się rozpadem. Anoreksja czy też awersja seksualna dotyka zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Zdaniem seksuologów nazywanie współczesnej oziębłości podobnie do jednego z najpoważniejszych zaburzeń odżywiania wcale nie jest przypadkowe. W tradycyjnej anoreksji chory robi wszystko, żeby nie jeść, w anoreksji związanej ze współżyciem, żeby tylko się nie kochać. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku przyczyną jest zazwyczaj niskie poczucie własnej wartości, kompleksy oraz problemy zawodowe lub emocjonalne. Oziębłość seksualna to często skutek depresji, załamania nerwowego lub stanu permanentnego zmęczenia wywołanego na przykład przepracowaniem. Czasem jednak źródło choroby leży w molestowaniu, nieudanym związku czy zdeformowanej moralności, na przykład ślubowanie dziewictwa. Anoreksja seksualna – przyczyny. Najwięcej wiadomo wprawdzie o oziębłości kobiecej, ale to dlatego, że częściej zgłaszają się one po poradę do specjalisty. W przypadku anorektyczek z Wielkiej Brytanii czy Holandii na ogół przyczyną ich choroby okazuje się trauma z dzieciństwa, molestowanie seksualne lub rygorystyczne wychowanie. Polskie anorektyczki zaczynają chorować najczęściej pod wpływem problemów z partnerem czy pracą. Traumatyczne doświadczenia z dzieciństwa są źródłem problemów seksualnych dla zaledwie dziesięć procent Polek. Oczywiście, w przeciwieństwie do jedzenia, seks nie jest nam niezbędny do życia. Jednak gdy go zaczyna brakować, organizm staje się bardziej podatny na różnego rodzaju dolegliwości.
Osłabieniu ulega układ krążenia i odporność. Drastycznie spada ciśnienie krwi, częstym objawem jest apatia, zniechęcenie i brak sił. Wprawdzie nie ma naukowych dowodów świadczących, że seks przedłuża życie, to wiadomo jednak, że osoby niewspółżyjące skarżą się na więcej problemów zdrowotnych. Dotyczy to między innymi upośledzenia funkcji narządów rodnych, u kobiet często pojawia się problem z osiągnięciem wilgotności pochwy, u mężczyzn zaburzenia erekcji, a nawet zaburzenia hormonalne. Dlatego warto z anoreksją seksualną walczyć, chociaż powodzenie terapii podobnie jak w anoreksji klasycznej zależy od wielu czynników i nastawienia chorego. Najważniejszym etapem leczenia jest przyznanie się do choroby oraz pokonanie lęków i wstydu. To pierwszy krok, aby znów można było cieszyć się miłością. Problem. Anoreksja seksualna dotyczy jednej na dziesięć kobiet w wieku do dwudziestu czterech lat oraz siedmiu na dziesięć powyżej czterdziestu pięciu lat. Jak wynika z raportu WAMEA przeprowadzonego przez Instytut Badawczy S M G K R C, około siedemnaście procent mężatek nie prowadzi aktywnego życia seksualnego, czterdzieści jeden procent wdów obywa się bez seksu, trzydzieści sześć procent panien nie ma partnerów seksualnych, a około czterdzieści sześć procent kobiet skarży się na problemy seksualne. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.